Czy warto dekorować wnętrze? Ile trzeba na to pieniędzy? Co możemy zrobić sami? Zapytaliśmy o to Ewę Jarosławską, nową prowadzącą program o dekoracji i urządzaniu wnętrz.
Dlaczego dekorowanie wnętrza, urządzanie go, wnętrza naszego domu jest takie ważne?
Najważniejsze jest, żeby w własnym mieszkaniu czuć się dobrze, swobodnie, żeby wszystko było urządzone zgodnie z naszą harmonią, z naszym wyobrażeniem. Chodzi również o to, żeby czuć się w mieszkaniu bezpiecznie, bo wiadomo, że na co dzień pracujemy, mamy 1000 różnych zajęć. No i wracając do domu chcemy wypocząć, chcemy poczuć trochę spokoju. No i dlatego uważam, że każdy powinien, projektując czy dekorując swoje mieszkanie, przemyśleć, czego oczekuje, jaką chce mieć sypialnię, w jakich kolorach czuje się najlepiej. No i żeby to wszystko nie było, prawda, takie, żeby nie było dużego natłoku, dlatego że no, wtedy nie, tak jakby nie wypoczywamy tak jak w harmonijnym wnętrzu.
Wiem, że są odpowiednie kolory, odpowiedni sposób ustawienia mebli, który pomoże nam zrelaksować się właśnie w domu. Są kolory, które dają nam więcej energii, które nas uspokajają. Jakie to są kolory?
Wiesz co, to zależy od tego, do jakiego wnętrza chcemy te kolory wybrać. Sypialnia jest, na przykład sypialnia jest wnętrzem, w którym zasypiamy, w którym się budzimy, w którym chcemy się wyciszyć. Dlatego najlepszym i takim właściwie na topie teraz kolorem jest fiolet. To jest kolor, który nam się nie rzuca w oczy, nie jest taki intensywny. Wszystkie takie pastelowe odcienie, pastelowy odcień niebieskiego, odcień zieleni, będą dobre właśnie do sypialni. Pokój dzienny to jest pokój, w którym przebywamy najdłużej. Pokój i właściwie również kuchnia. Więc kolory powinny być również stonowane. No, na pewno nie powinna to być czerwień, bo to bardzo męczy oczy. Myślę, że pomarańcz stonowany, lekki żółty jak najbardziej też może być wykorzystany. Najczęściej jednak i właściwie najpopularniej wykorzystywane są beże, brązy połączone z kamieniami, z różnego rodzaju strukturą. Na topie jest również drewno.
Jednakże wynajęcie takiego dekoratora, który doradzi nam w urządzeniu mieszkania, jest bardzo drogie. Czy my sami z produktami, które są dostępne na rynku, możemy zmienić swoje wnętrze?
Tak, jak najbardziej. Wykorzystując, trzeba mieć po prostu pomysł. Wykorzystując różnego rodzaju poradniki, Myślę, że jeżeli mamy pomysł, to już jest połowa sukcesu. Nie trzeba kupować jakichś drogich dodatków. Naprawdę jest wiele sklepów, w których możemy kupić coś prostego, prostą ramkę, którą później możemy na własny sposób zmienić, przemalować, doczepić coś. W pasmeterii są naprawdę różnorakie rzeczy, które świetnie wyglądają na wazonie, na lampce nocnej, więc tak jak mówię, no, najważniejszy jest pomysł.
Czy to właśnie będziesz chciała pokazać naszym widzom w programie, który będziesz prowadziła w naszej stacji, że nieważne są fundusze, ważny jest pomysł?
Tak, dokładnie o to chodzi. I to jest sednem tego programu, dlatego że każdy może poczuć się oryginalnie. Bo wiadomo, jeżeli zrobimy coś sami i włożymy w to swoją pracę, swoje serce i swój pomysł, no to później patrzymy na to całkiem pod innym kątem niż na wazon, który jest kupiony i wydamy fortunę na niego, a tak naprawdę no, nie robi zbyt wielkiego wrażenia.
Wiem też, że często ludzie mają taki problem, iż mieszkania są bardzo małe albo mają dziwny pokój, ma dziwny kształt. Czy za pomocą farb do ścian, dodatków, mebli można go optycznie zmniejszyć albo zwiększyć jego rozmiary?
Tak, to jest teraz chyba właśnie takim największym problemem, bo większość osób mieszka w blokach, no bloki wiadomo nie są zbyt ustawne, mieszkania nie są duże, dlatego każdy stara się przynajmniej optycznie coś z tym mieszkaniem zrobić. Jak najbardziej możemy trochę oszukać to oko poprzez jasne kolory, poprzez dodatki, które są stonowane, nie rzucające się w oczy, poprzez duże lustra, które odbijają światło, odbijają drugą ścianę.
A co z takimi oryginalnymi wzorami, jak właśnie panterka, zebra czy właśnie intensywny kolor purpurowy? Czy jest takie miejsce w domu, w którym możemy to wykorzystać?
Myślę, że tak. To jest ważne, abyśmy się z tym dobrze czuli. Jeżeli lubimy takie odważne kolory, jeżeli mamy mocny charakter i chcielibyśmy coś takiego wykorzystać, jak najbardziej. Z tym, że właśnie ważna jest ta wielkość pokoju. Jeżeli chcemy wykorzystać panterkę na przykład do salonu, no to możemy kupić poduszki, kupić koc, jakiś tam mały obrusik. Po prostu musi to być akcent. Nie może być tapeta ogromna w panterkę, no bo to wiadomo już wtedy przytłoczy trochę atmosferę tego pokoju, no i na pewno zmniejszy.
A co z pokojami dziecinnymi? Na rynku jest dostępne bardzo dużo gadżetów, farb, wzorów, które możemy naklejać na ściany. A czy możemy zrobić coś oryginalnego sami w domu, małym kosztem?
Oczywiście, że tak. Od tego są szablony. Jeżeli mamy tylko jakiś pomysł, jeżeli mamy zdolności manualne, wystarczy kupić cienką pleksję, potem wyciąć, wymyślić szablon. Mogą to być kwiatki, mogą to być samochodziki dla chłopczyka do pokoju. Cokolwiek miałoby to być, wycinamy szablon i nakładamy, nie wiem, kolorową farbę, nakładamy strukturę. To już w zależności od tego, jaki jest pomysł.
Czy pomysły, które będziesz prezentowała u Ciebie w programie, będą pomysłami do wykorzystania dla każdego, czy tylko dla osób mających specjalne zdolności artystyczne?
Nie, no absolutnie. Myślę, że ja nie będę tutaj malowała żadnych pejzaży, dlatego to będą proste rzeczy, proste przykłady dla osób, które chciałyby coś zmienić, chciałyby odświeżyć swoje mieszkanie.
Co będziemy mogli zobaczyć? Na przykład, może zdradziłabyś troszeczkę tajemnicy.
Na początek chciałabym coś prostego. No właśnie tak jak podawałam przykład takiej ramki, prostej ramki, czy jakiegokolwiek bibelotu, może lampki. Możemy właściwie kupić prosty abażur, prawda, prosty, na który nie wydamy fortuny. No i właśnie liczy się pomysł. Odwiedzamy pasmaterię, odwiedzamy jakiś kiosk, w którym możemy znaleźć koraliki, perełki, tasiemki i dzięki temu nasza lampka może stać się oryginalną lampką wyjątkową. Oczywiście, aby tylko pasowała do naszego wnętrza.
A czy w ten sposób również można odświeżyć stare rzeczy, które mamy u siebie w domu?
Tak, jak najbardziej. Począwszy od mebli, po jak najmniejsze rzeczy, bibeloty.
Jaki jest koszt mniej więcej, które będziemy musieli wydać, <clears throat> żeby zrobić to, co Ty będziesz robiła w programie? Czy to są duże pieniądze, to jest kilka złotych, kilkanaście, kilkadziesiąt?
Koszt jest niewielki, w zależności od tego, co będziemy robili. No myślę, że naprawdę to nie jest duża rozbieżność od kilku złotych do kilkudziesięciu, także to w zależności od tego właśnie, jaka jest wielkość i ile potrzebować będziemy materiału.
Lubartów jest dość małym miastem, nie ma tutaj takiego dużego wyboru sklepów, jak w Lublinie nie ma na przykład sklepu specjalistycznego dla artystów. Czy dostaniemy takie rzeczy w zwykłych sklepach, właśnie w pasmanterii czy w zwykłym sklepie z farbami?
Myślę, że tak. Począwszy od klei, które są mocne, którymi będziemy przyklejać jakieś koraliki, po farby do malowania na płótnie. Myślę, że jak najbardziej nie będzie z tym problemu.
A dlaczego chciałabyś pokazywać swoje pomysły telewidzom naszym?
Wiesz co, dekorowanie od zawsze było moją pasją. Od kiedy tylko pamiętam, to przestawiałam, przewieszałam obrazy, malowałam ściany, miałam 1000 pomysłów na minutę. No więc będę szczęśliwa, jeżeli komuś pomogę, jeżeli moje pomysły zostaną zrealizowane i ktoś będzie miał radochę z tego, że będzie miał fajną lampkę, oryginalne rzeczy za niewielką cenę. Dlatego zapraszam Państwa na mój program i mam nadzieję, że moje pomysły się spodobają.